Jest poranek szesnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc witam Was w poranniku dwadzieścia cztery. Robert Rewiński, redaktor naczelny Patriot dwadzieścia cztery i telewizja Patriot dwadzieścia cztery kropka net. Jesteśmy w, na dworcu wschodnim w Warszawie, choć tak naprawdę po-, pociąg już powinien być znacznie dalej. Stąd ta transmisja dzisiaj wcześnie, rano o szóstej trzydzieści. Myślałem, że nagram ją w Krakowie, dokąd jadę na salę sądową. Natomiast no, ta sytuacja, która tutaj się już od rana dzieje, z-, zmotywowała mnie do tego, żeby już teraz to nagranie rozpocząć. Od wielu tygodni z stacji Warszawa Wschodnia pociągi wyjeżdżają z dużym opóźnieniem. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, natomiast wydaje się, że ten system, który powinien być tak naprawdę arterią rozwoju i przemieszczania się pasażerów i całej gospodarki, bo wiadomo, to są podróże biznesowe, powinien działać od samego początku bez żadnych problemów. Tymczasem pociąg wyjeżdża z piętnastominutowym opóźnieniem. Przed chwilą była informacja, że dwadzieścia pięć minut ona została zmieniona. Tak naprawdę no, chaos od samego początku, więc pytanie, czy te koleje, które mają być takim motorem napędowym przyszłości Polski, czyli centralny port komunikacyjny i tak dalej, są wydolne z punktu widzenia też taboru i całej organizacji. Ja często podróżuję i dziś mam problem, ponieważ jadę do sądu, mus-, muszę się przesiąść w Zawierciu i już wiem, że nie zdążę z Zawiercia do Krakowa, więc muszę dojechać do Katowic i tam z Katowic do Krakowa, gdzie spóźnię się na salę rozpraw, gdzie zeznaję jako świadek. To jest kolejny temat, który wa-, trzeba poruszyć, czyli brak reformy sądownictwa w Polsce. Rok temu była zapowiedziana przez ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobro, duża reforma spłaszczenia struktury sądów, a przede wszystkim możliwości zeznawania w urzędzie gminy. Ja dzisiaj e, muszę zostawić cały dzień na boku, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. Powinienem być dzisiaj w Gdyni, aby obserwować dramat pani Kamili Stefanowicz, która walczy o kontakt z dwójką dzieci, a muszę jechać do Krakowa, gdzie zostałem obowiązkowo wezwany jako świadek. I teraz tak, <clears throat> można byłoby to wszystko połączyć ze sobą, gdyby system, który został rok temu zapowiedziany, był wdrożony, a nie jest.
Moja hipoteza jest następująca. Prawo i Sprawiedliwość będzie miało duży problem, by wygrać przyszłoroczne wybory, bo nie realizuje reformy sądownictwa w Polsce. Ta reforma była filarem programu wyborczego Prawa i Sprawiedliwości w dwa tysiące piętnastym roku. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Jest jeszcze gorzej w sądach. Sądy absolutnie czują się bezkarne, jeśli chodzi o orzekanie. Mamy przypadek z Katowic, gdzie sędzia poświadcza nieprawdę, która, i ta nieprawda staje się podstawą wyroku, orzeczenia i, i tak naprawdę są, sędziowie są bezkarni, jeśli chodzi o tego typu działania. Absolutnie za poświadczenie nieprawdy w wyroku, w postanowieniu sądowym sędzia powinien zostać odsunięty od wykonywania zawodu. Oni robią to specjalnie. Oni w tej chwili zamiast pisać na przykład, tak jak w naszym przypadku, matka przez trzy miesiące od uprowadzenia, przez czas uprowadzenia dziecka, ona nie miała kontaktu ze swoim dzieckiem, nie wiedziała, gdzie jest dziecko, nie wiedziała, gdzie jest ojciec, który to dziecko przewoził z miejsca na miejsce, nie miała żadnego kontaktu telefonicznego, a sędzia pisze, matka miała przez trzy miesiące kontakt telefoniczny, więc wiedziała, co się dzieje z dzieckiem. Nie, to jest poświadczenie nieprawdy. W tej chwili, w tamtej sprawie trzeba się odwoływać, trzeba płacić teraz za możliwość odwołania, a sędzia jest bezkarna. W tym przypadku dzisiejszym jadę na salę rozpraw jako świadek. Powinienem móc zeznawać w urzędzie gminy bez ruszania się z Warszawy, czy zeznając w Gdyni, gdzie powinienem być też jako obserwator na sali rozpraw. Tak się nie dzieje. Cały czas są problemy, jeśli chodzi o kwestię realizacji tego, co zapowiada Prawo i Sprawiedliwość i również Solidarna Polska w dziedzinie reformy wymiaru sprawiedliwości i końca tego bajzlu nie widać. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o sądy. W tej chwili obywatele tak się rozpanoszyli, jeśli chodzi o ich dobra osobiste i ich zniesławienie, że blokują pracę sądów, sędziów, którzy są zarzuceni pracą bieżącą. Absolutnie potrzebne jest wzmocnienie prasa, prawa prasowego. W tej chwili, czy może inaczej, do tej pory, jeżeli ktoś się czuł obrażony poprzez publikacje prasowe, medialne, zwracał się do redaktora naczelnego o sprostowanie, o przeprosiny, o możliwość zaprezentowania swojej opinii. Teraz oni już tego nie robią. Każdy, kto widzi publikację słuszną, prawdziwą i rzetelną na swój temat, idzie do sądu, bo wie, że to dziadostwo sądowe stanie po jego stronie, że ma szansę, kłamiąc, oszukując i działając podstępnie i cynicznie, w sądzie wygrać. Na ławie oskarżonych dzisiaj siedzi kobieta, która przedstawiła przez wiele miesięcy argumenty na swoje zasady, jeśli chodzi o działanie biznesowe, tak? O, o to, że starała się rzetelnie wykonywać swoje obowiązki, a ten, który ją skarży, my udowodniliśmy w naszych publikacjach, nie dostosował się do polskiego prawa w dziedzinie takiej, takiej i takiej. Natomiast to on w tej chwili skarży kobietę. To on atakuje. To on jest osobą, która domaga się prawdy, sprawiedliwości i uczciwości. A zezwala na to system, który nadzorowany jest przez Prawo i Sprawiedliwość oraz Solidarną Polskę. Panowie, macie możliwość zarządzania i Ministerstwem Sprawiedliwości i macie wciąż większość parlamentarną, by to zreformować. Zróbcie to. Już nie chodzi o kwestie polityczne, ale zróbcie to, bo ci ludzie, którzy siedzą na tych ławach oskarżonych, tak samo jak pan Wiesław Księżuk w Zamościu, prawdomówny robotnik, prześladowany, który nie, nie dostał pomocy ani z urzędu gminy, ani z, od marszałka województwa, ani od biskupa, siedzi na ławie oskarżonych i jest oskarżany przez ludzi skazanych czy, czy uznanych za, za winnych popełnienia przestępstw, bo oczywiście bardzo często się zdarza, że ci winni w sprawach gminnych, powiatowych, no, uznawani są za winnych, ale sądy odstępują od wymierzenia kary. Absurd na absurdzie. Brak poczucia sprawiedliwości powoduje, że ludzie tracą zaufanie do państwa. Nie chcą uczestniczyć w życiu publicznym, bo się boją, że usiądą na ławie oskarżonych. A całość paranoi, z tego co słyszałem wczoraj w Zielonej Górze, okazuje się, że policjanci już tak są gdzieś sparaliżowani strachem, by ścigać przestępców, nakryli złodziei samochodów i już nie wiedząc co zrobić, poprosili ich, żeby zabrali swoją własność. To już jest absolutnie niedopuszczalne i to jest absolutnie wstrząsające. Państwo ma być gwarantem prawa i pilnować, by to prawo było egzekwowane. Jadę do Krakowa. Jeszcze jedna rzecz, jeśli chodzi o kwestię transportu kolejowego. Panowie z Interciti zarządzający tą spółką, chciałbym przekazać, że w systemie internetowym nie można kupić biletu bezpośrednio z Warszawy do Krakowa, kiedy jedzie się z przesiadką w Zawierciu. Okazuje się, że trzeba kupować dwa bilety. Suma tych biletów jest większa niż bilet, który kupuje się na dworcu kolejowym. Więc sam osobiście pojechałem wczoraj na dworzec, by ten bilet kupić taniej. Wiem, że są osoby, które mają jeszcze ulgi dodatkowo i zamiast z tych ulg y, korzystać poprzez, inter, y, poprzez internet, y, jeśli chodzi o wszystkie szczegóły z tym związane, też wolą przyjechać na dworzec, by kupować bilety w sposób tradycyjny. Ja powiem tak, gdyby to była mm, spółka prywatna, takich problemów by nie było, bo szef każdej firmy prywatnej dba o to, by całość biznesu toczyła się w tej chwili online i żeby nie trzeba było zatrudniać ludzi na przykład w kasach. Tutaj panowie chyba macie za dużo wolnego, być może spoczęliście na laurach, a ja proszę was, jako pasażer często podróżujący, w imieniu milionów, dziesiątek milionów, którzy codziennie, każdego roku jeżdżą pociągami, skorygujcie system sprzedaży biletów, by można było na przykład z Warszawy do Krakowa przez Zawiercie pojechać na jednym bilecie. Robert Rewiński, redaktor naczelny Patriot dwadzieścia cztery kropka net, porannik. Jutro, w sobotę, trochę krócej, ale mam nadzieję bardziej na luzie. Do zobaczenia.